Leci. Więc mamy kartkę przyklejoną, ponieważ my eksperymentujemy. Co robimy?
Wodę nalewamy do szklanki i dajemy tam
Jak dajemy?
do góry nogami.
No właśnie o to chodziło, do góry nogami. Czyli jest to eksperyment.
Eksperyment.
I my jesteśmy
Eksperymentami.
<laughs> eksperymentatorami.
<laughs> Eksperymentatorami.
Dobrze, eksperymentatorami.
Ale
No więc dobra, czyli przygotowujemy się. Musimy zobaczyć, jak to wygląda po eksperymencie. O, trochę nam się wody z soku wylało, jest kieliszek. Voila. To teraz będziemy uzupełniać. Weźmiemy nową kartkę.
oprócz to nie.
Oprócz tej, tak, inną.
Oprócz tej, tak
I gotowi do startu.
przykleję na grzybu.
<laughs> No nie, cicho, bo to pójdzie później w świat.